No tutaj muszą się teraz liczyć z wysokim pressingiem. Wciągnięty zespół, uwaga, będzie groźnie, ale tutaj jest czujnie, czujnie Mikita Nowicki i odprowadza piłkę wzrokiem, ale chyba, no właśnie, piłkę cały czas na Car-Zone. Teraz przechwyt, walka przy linii bocznej, może być groźnie, uwaga, jest szansa, słupek! I piłka opuszcza boisko. No pierwsza groźna sytuacja dla zespołu Car-Zone. No i teraz mamy przy piłce Car-Zone. dziewięć minut tego spotkania z nami, ależ teraz piękne zagranie, może być groźnie, świetnie Przemysław Mamczak to obronił, ależ kombinacyjnie teraz pograli w ataku. jeden do jednego. Zagranie do przodu, uwaga i będzie gol, jest bramka! Konstantin Mickiewicz, jeden do zera dla Red Bisons. Gdyby ta piłka leciała w światło bramki, no to nie wiem, czy bramkarz byłby czujnie na tyle, żeby ją złapać, tak jak teraz instynktownie obronił. Jeszcze jedna próba zespołu w czarnych strojach. Uwaga, ale świetna interwencja, jeszcze dobitka, gol! dwa do zera! I już od razu piłka do przodu. Będzie okazja dla Red Bisons, trzy do zera! Konstantin Mickiewicz. Och, okropnie nam się zakotłowało. Ale teraz przechwyt i to będzie okazja, jeżeli utrzyma piłkę, utrzyma piłkę w boisku. Sam na sam mija bramkarza. Nie zdążył dobrze uderzyć tej piłki. Red Bisons. Może uderzenie bezpośrednie, zablokowany ten strzał, nadal przy piłce zawodnicy w czarnych strojach. Jeszcze trwa ten atak, będzie bardzo groźnie, uwaga! Świetna interwencja bramkarza. No właśnie, szczęścia. Może troszeczkę, teraz długa piłka, ale utrzymał ją Miłosz Stępień w boisku. Dobre przyjęcie. Zagranie na lewą stronę, uwaga, będzie dośrodkowanie, jeszcze przy piłce Car-Zone, jeszcze uderzenie i gol! Mamy bramkę! Dawid Kłoczkowski! Zagranie do Mickiewicza, jednak w porę ubiegł go bramkarz. Uwaga, może być jeszcze groźnie, gol! Mamy bramkę! trzy do dwóch!